A ciebie co diabeł goni, czy teściowa z patelnią?
Cześć, ani jedno, ani drugie sprawę mam. Słuchaj, nie chcesz łąki do skoszenia?
No może i bym chciał, ale powiedz, co chcesz za to.
Nie chcę nic, abyś tylko sobie ją skosił i zabrał, a siano zawsze ci się przyda, bo też masz trochę tych ogonów do wykarmienia.
A tak to sprawa wygląda. To pewnie, że wezmę. A ty co, zwijasz interes, czy jak?
W pewnym sensie. Przesiadam się na sadownictwo. Pozbyłem się bydła i nie potrzebuję już tyle łąk. A jak sam wiesz, koza bardziej woli suchy trzonek od starej miotły niż świeże siano, hehe.
Nie przypominaj mi. Jak sobie przypomnę, to mam ochotę zrobić z niej kiełbasę. Tylko jeszcze mi powiedz, która to łąka.
To jest ta obok twojej za rowem. Pierwsza od strony szosy.
A no dobra, nawet mi pasuje, nie będzie trzeba daleko jeździć.
To co, jesteśmy dogadani? Ja skoczę, jeszcze zobaczę, jak tam jęczmień, a propos koszenia, nie skosiłbyś mi tego kawałka?
Tego obok baby Jagi?
Dokładnie.
No dobra, tylko daj mi znać wcześniej, żebym mógł sobie robotę ustawić, bo w tym roku sam mam zboża zasiane od groma.
No to git, jeden problem z bani, to ja będę już leciał, na razie.
Witajcie, jak sami widzieliście, wpadła nam łąka za free. No prawie, bo trzeba będzie wykosić mu w zamian jęczmień, ale darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Jak to mówią. A ja tu kończę wywozić gnój od prosiaczników i jadę obejrzeć tą owijarkę. Podobno stoi na wapnowni, bo gość wynajął kawałek placu i rozkręca ala komis. No ale zajedziemy, zobaczymy, co to warte. Jesteśmy prawie na miejscu, oby było warto i nie palę na darmo wachy. No to bardziej skansen niż komis, ale jeszcze nie skreślam pochopnie, bo może jednak nie będzie tak źle. Idziemy obejrzeć, co on tu ma. Ale z tego, co widzę, to wszystko to ruina. Fortschritt zajechany gorzej od mojej pasmówki. Dni swojej świetlności ma już dawno za sobą. Dobra, tam stoi, to idziemy.
Dobry. Podobno owijarkę do bel masz do sprzedania.
A dobry, no mam, stoi za prasą, można śmiało iść i obejrzeć sobie. Mam też inne maszyny i nie tylko, jak pan chce, to ram dalej też i kombajn się znajdzie.
Póki co interesuje mnie tylko owijarka. No owijarka jak owijarka nie wygląda tragicznie. Pytanie, czy działa, ale tu tego nie sprawdzę. Bym musiał brać w ciemno. Nie uśmiecha mi się to, szczerze mówiąc. A złomów na zdechnięciu mam do bólu i ciut ciut. Idziemy do gościa, może się jakoś dogadamy i jeszcze niech powie, ile za to ceni. Ile chcesz za owijarkę?
No za nią cenię 10 tysięcy.
Ile? Nie no, tyle to ja nie dam, sorry, winę tu, ale cena kosmos za używaną owijarkę?
Ona jest sprawna i dobrej firmy, ale jak pana nie stać, to może pan iść i kupić taniej gdzie indziej. I nie zawracać mi głowy, bo na oglądaczy nie mam czasu.
Jednak się chyba nie dogadamy. Na razie? Nie no, co za gość tyle kasy za jakiegoś gniota. Z choinki się chyba urwał. Dobra, wracamy, nic tu po nas. Nie ma co, jedziemy kosić tą łąkę do Mirka. No ale tą ceną to mnie zastrzelił. Spodziewałem się bardziej realnej ceny. Już nawet mokre żyto taniej idzie kupić, hehe. Podpinamy rotację i lecim. W sumie przydałoby się jeszcze noże naostrzyć. Zresztą zobaczymy, jak będzie szło. Mam pakiet jeszcze w skrzynce, to najwyżej zmienię na łące. A przy okazji, jak będę w mieście, trzeba się rozejrzeć za wałkiem do pająka. Bo na necie straszna bida, nawet na części coś dostać, to graniczy z cudem. Ewentualnie podrzucić to dla gościa z osady. Jest tam pewien dziadek, co ma pojęcie o tego typu rzeczach. To może i weźmie i to przywróci do życia. Na szczęście mam jeszcze wicherek, to nie mam takiego parcia go reanimować, bo mam czym robić. A może się dorobię lepszego, a tego się sprzeda, żeby mi nie zajmował miejsca. Kto wie, ale póki co jadę kosić.
Nie jest taka zła ta łąka. Spodziewałem się, że będzie gorzej szło. Co jest? No, dawaj, mała. Na to wygląda, że biegi poszły w pizdu się chędożyć. Dajcie mi chwilę, może coś wymyślę. No nic nie idzie, chyba się skrzynia wysypała. I to teraz tuż przed żniwami. No nie wierzę. Spróbuję jeszcze jednego patentu i miejmy nadzieję, że się uda. Na farcie znalazła się dwójka, może jakoś dojadę i nie będę musiał nikogo szukać, żeby mnie ściągnął ech. Jak się dociągnę, trzeba będzie chyba sobie odpuścić dalsze koszenie i reanimować Johnnego, bo bez niego zginę w butach. A jak sami wiecie, ciapek mały wariat, ale nawet i on nie da sobie rady na tym terenie, przynajmniej z tą kosiarką. Wrócę na gospodarstwo, to coś wymyślę. A na ten moment żegnam się z wami i będę wdzięczny za komentarz i polubienie, jeśli wam się podobają moje zmagania, aby ożywić z powrotem to zacne gospodarstwo. Dzięki za obejrzenie.